Witam was bardzo serdecznie, jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo 2 Lord of Destruction Paladynem. No i w poprzednim odcinku przeszliśmy drugą część owego tajemnego sanktuarium i wydropiła nam ciekawa broń, czyli taki sejmitar. Niestety nie miał szybkości ataku bardzo dużej, jeszcze zwiększonej i slotów, bo jakby miał to wszystko, może w sumie lepiej, że nie miał slotów, bo jakbym chciał, żeby miał sloty, to co najmniej 2-3. Znaczy najlepiej 2 albo 3. Ale teraz raczej 2 to u Larzuka bym uzyskał, ale też nie ma zwiększonej dużo szybkości ataku, abyśmy uzyskali nawet 80 czy 100% zwiększonej szybkości ataku, więc o wiele szybciej by atakował, to by dopiero było coś. Teraz przechodzimy na Kanion Maga i odkrywamy cały areał. Oczywiście jego powierzchnia nie zwiększa się z poziomu na poziom, bo zawsze jest taki sam. Piekielne koty. Rozwalamy je. Chociaż trzeba nam wrócić, czekajcie, bo nas okrążają. Dobra, teraz... Nie, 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 ja chcę tu. Jedyneczka, nie, ja nie chcę tego... Cofaj się, cofaj się. Ja chcę to, pomyliłem się. Teraz może damy radę, 2, 3. Z piekielnymi kotami. Silne są. Widać, no, to było coś. Pomyliły mi się klawisze. I było problem. Rundka Eth. To dalej jeszcze. Kolejny piekielny kot. Też dostał. Jak przyjdą, to może być. To jest też boss. Dobra, później pozbieramy itemki. Na razie trzeba atakować. Pożeracze. No patrzcie, ile tego jest. Dobrze, że mam aurę, żeby tego drobnego nie pokonywać tyle, nie walić tyle razy. Rozwalimy tego pożeracza. No traf go wreszcie. Bardzo dobrze. Teraz boss padł. Okej. Ten się ukrył, zaraz pewnie wróci. Poczekamy chwilę. Już wrócił, dostał. Pięknie, teraz co z tym? Półtoręczny miecz i tak bym nie chciał, i tak bym nie mógł go dzierżyć w jednej ręce. A w dwóch bym nie chciał. Fajny mi miecz ostatnio wylosował tam plus 6 do świętego ognia chyba. Ale też go nie chciałem, bo to dwurącz, a ja muszę mieć Ralortala, bo bez niego czuję się słabo.
Jestem przeciążony.
To też bierzemy, nie, to jednak się nie zmieści. No i tu do jakiegoś obwarowania. Znaczy nie obwarowania w tym przypadku, tylko granicy mapy bym doszedł. Żeby mieć jakiś punkt zaczepienia. Ametyst się nie mieści. A więc wrzucimy go tutaj. Tu się ładnie zmieści. O, tutaj możemy sobie przechodzić do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Walimy go. Bardzo ładnie. Padają, tu są czempioni.
Też padli, też padli. Idziemy dalej. No dużo tych piekielnych kotów. Kotołaki tu się kręcą, ale czy coś jeszcze będzie, jakiś wróg? Te robaczki też są, ale czy pożeracze? Ale czy oprócz nich coś będzie? Chyba są grobowce, tak? Czyli jeszcze nie. Czyli teraz przechodzimy resztę. Obwarowanie. Patrzcie, jakie ładne kaktusy takie stożkowe. Dziwne. Normalnie takie kształtne nie są, a tutaj proszę, jak ładnie to wygląda. Pracowany dzban. Z niego bardzo często coś wypada z takiego mniej więcej. W skupiskach po 3, po 5, po 6 czy po 8 nawet potrafi nieźle dropnąć. Pożeracz. Pokonany tu jest kolejny boss. Ten ma zaklęte błyskawice, czyli też zwiększoną odporność na błyskawice. Albo w ogóle jakąś. Więc troszkę to potrwa, ale boss padł. Jeszcze gdzieś ze 35% do levelu 51. Tak. No bijemy ich, bijemy. Panowie, bardzo ładnie. Gotycki topór. Co to jest? Zbroja karacenowa. Karacenka, karacenka. Na razie nie ma miejsca. HP się nie zmieści. Trzeba wrócić się do miasta, żeby z tą karacenką coś zrobić. Runkę Etch bym przerobił, chyba
Witaj.
że coś tam to wywalamy. Hełmik, hełmik. Nie ma nic, tak sobie zastanawiam, gdzie te runki Etch są. Ile mamy tych runek Etch? Czy my w ogóle mamy jakąś runkę Etch? Tu nie ma, tu nie ma. Szale Etch nie robiłem, Etch cały czas był, więc sobie teraz innego zostawimy. Potrzebny jest nam do czegoś Etch, tu nie, Etch, hełmy 3 sloty też Etch nie jest potrzebny. Bronie berła, jest potrzebny jeden Etch. Czteroslotowe berła, ale czy takie nam w ogóle wylosuje? Małe szanse, chociaż możemy zobaczyć, zostawić taki. Strasznie dużo mamy talii, po co mi tyle talii stranspotowałbym? Bo i tak później nie będziemy z tego korzystać. Raz, dwa, trzy tale. Tu mamy jeszcze gdzieś tal, tak, kolejny. A runka Etch jest tutaj chyba, jedna, druga Etch. Tylko jedną nam trzeba chyba. Więc żeby miejsca było, wywaliłbym jedną Etch. Runkę jedna wystarczy chyba, jakieś słówko runiczne. Chociaż, dobra, jak będzie nam bardzo przeszkadzały, to wywalamy. Na razie stransmutujemy te, które mamy tale, żeby nam nie przeszkadzały. Żeby troszkę mniej miejsca zajmowały, to oczywiście wyrzucimy.
Jeden tal, drugi, trzeci, transmutacja. Runka ral, ile rali mamy? Ile mamy rali? Raz, dwa, trzy. Rale się mogą przydać, chociaż ralortal. Ral, tir to ral, nie, rale się przydadzą, dwa albo trzy trzeba mieć. Raz, dwa rale. Chyba dwa rale mamy. Tu jeszcze coś jest, pozbierajmy.
Jestem przeciążony.
Alaska Horadrimów do kostki. Talizman do kostki. Runka sol tutaj. Miksturka many może leżeć sobie na ziemi. Tak sobie się zastanawiam, jakbyśmy to zrobili. To sprzedamy runki sol. Czy mi się transportuje, to nie wiem, ale na pewno mniej miejsca nam to wszystko zajmuje niż wcześniej. Po co ja to wypiłem? Ale widzicie, teraz mniej miejsca. Ametyst oczywiście sprzedajemy u tej pary. Jak jeszcze będzie za mało miejsca, to wyrzucimy etchy. Trzeba nam ten rubin, nadkruszony rubin, po co ja wyrzuciłem, bym mógł transmutować coś z tego? Czy runki Amny, czy Sol, czy Ral. Słuchajcie, ja bym to jakoś ustawił w jakimś porządku. Runka Lum oczywiście sobie sama jest. Może być nawet najważniejsza. Te runki są obok siebie, te runki. Ten jest jeden. Rale. Rale obok siebie. Etchy obok siebie, to obok siebie. Rale obok siebie, czy mogą być? Czekajcie. To w ten sposób to nefy. Ral jest kolejny, 3 rale. Chociaż tak dziwnie, troszkę nie będą te 3 rale. Tchule. Te dwa niech będą, ale tu troszkę rubiny to psuje. Rubiny tak muszą być, dobra, to niech tak na razie będzie. A my sobie idziemy dalej, nie będziemy marnować czasu na jakieś przekładanie estetyczne, coś tam, coś tam. Po co nam w ogóle to? Teraz już od razu za pierwszym razem udało się przekręcić na właściwe. Ha, karacenkę mieliśmy wziąć, to od razu bierzemy, żeby jej nie zapomnieć. A kasa nam na pewno potrzebna, ponieważ to potrzeba jej po prostu. Wow. Dobra, idziemy. Karacenki i inne rzeczy się na pewno przydadzą. Co tu jest, co tu jest? Chyba nic nie ma. Są tu piekielne koty. Jakaś wolna to jednak broń jest. Sądziłem, że to szybsze. Szybciej atakuje. Trzeba zwiększyć. Nawet bym nie chciał, bo łatwo można lepszą broń wydropić. To takiej lepszej. Jeszcze z dużo zwiększonej szybkości ataku. Byśmy zrobili 2-3 sloty. Chyba 2 by udało się. Gdybyśmy wrzucili runki, jak to runki się nazywały? Które zwiększały szybkość ataku. Ja jej chyba nie mam Shaele, chyba jeden Shael mam. Padł gdzieś.
Nie mogę nieść nic więcej.
Nie mogę nieść pierścienia. Kafar to wiadomo, że nie biorę, chyba że złoty by był. Taki mi się do niczego nie przyda.
Nie będę leciał z nim. Pożeracze. Ładnie padli. Znowu główki najemników są. Pożeracz. Tą miksturkę oczywiście wrzucimy tutaj, bo nigdzie indziej się nie zmieści. O, to ładnie też dostało. To gizarma, gizarma, urny. Rozwalamy wszystkie urny. To tu jest życie, bierzemy życie. Życie, życie jest nowelą. Piekielny kot. Jeden, drugi, trzeci. O, no i co? Teraz zaczynały się grobowce, tak? Jeszcze poza grobowcami chciałem tak normalnie tu przejść. Przez środek, czy tak, żeby tę lokację już mieć jako tako poobchodzoną. Żeby nie było problemu. Runka tchul. Jestem przeciążony. Nie wiem, czym się tchule transmutowało. Na pewno do czegoś do amnów, albo na odkruszony rubin, albo ametyst. To na pewno wiem. Do tchuli też albo rubin, albo na ametyst, ale chyba ametyst. Wypadł nam rubin. Ładnie leci to wszystko. Przechodzimy w miarę przez górę. Tam sobie później przejdziemy, jak będziemy chcieli. Teraz w miarę tak, żeby iść przy tym, ale nie odkrywać tych grobowców. To tak może być. Co to jest? Kapliczka napełnienia, nie potrzeba nam jej. O, na przykład tu posąg bez głowy jest. Widzicie, widzicie, o tutaj. Bez głowy, nie ma żadnej głowy. Ale posąg za to jest. Bijemy wszystko, kryształowy miecz mój były. Bez skojarzeń. Ale zmieniliśmy broń na tą lepszą. Lepszą szybkością ataku. Troszkę obrażenia nam spadły, ale to nic, to nic. 100 czy 150 obrażeń to nie jest jakaś tragedia. Jest nadal w miarę dobrze. O, troszkę tu wrogów teraz jest. Patrz, jak padli. Nagle taki okrąg się z nich... Znaczy nie, półkole. Tak padli, jakie półkole się utworzyło. Brylant.
Niemożliwe.
Nie mam już miejsca, wszystko zajęte. Dobra, wracamy do miasta. I nadal
Zostań na chwilę.
będziemy handlowali z Farą. Fara, która nie widziała kafara. Chociaż nim włada na co dzień. No dobra, wyrzucamy to wszystko. Patrzcie, jakie tu ładne rzeczy. O, rubin mogę zostawić, to mogę zostawić, chociaż...
Może bym to stransmutował. Tak sobie myślę, ile ja rubinów bym użył, szczerze mówiąc. Podejrzewam, że maksymalnie 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, ale mogę się mylić. Możemy stransmutować to raz, 2, 3, raz, 2, 3 i jeden by został. 31 z 24. Nie wiem nawet, czy na 100% bym go użył. A i się troszkę dropi, więc mógłbym stransmutować. I był w miarę spokój, więc no transmutujemy raz, dwa, trzy w te lepsze. Mogę jeden, nie muszę wszystkich. Ale zobaczymy. Raz. Dwa i trzy na razie się nie zmieści za bardzo. Bo różne rzeczy się nie zmieszczą, to wyrzucamy. To jest co? To jest do sprzedaży, to od razu to sprzedamy. Nie będziemy z tym chodzić, bo nie trzeba. Zamroczenie, chyba nam nie trzeba. Ładunków umiejętności. Okej, co ja mam w skrzynce, że tak? What the hell? Ile ja mam kasy? Jakim cudem ja mam full kasy już 25 milionów? 25, 250, 2500, 25 tysięcy, 250 tysięcy. Nie, 250, 2500, 25 tysięcy, 250, 2,5 miliona maksymalnie, jest to słabo. Mała ilość, to już nam się skończyła kasa. Teraz w ekwipunku będziemy musieli ją gromadzić, albo wydać na hełmy, możemy wydać zresztą. Ta laska, czekajcie, co my robimy? Aha, coś takiego. Transmutacja. To bym też transmutował raz, dwa i trzy. W ten sposób. Troszkę porządków by się zrobiło. Nie wiem, czy jeszcze coś bym transmutował, czy już nie. Zobaczymy. To na pewno tak, to tak. I co ja chciałem teraz ustawić? Rale, rale, rale ładnie. Ten szal mamy jeden. Co jeszcze chciałem ustawić? Na pewno chciałem ustawić te ichty. Później amny i w miarę jakoś tak to będzie wyglądało. Tutaj to już ile się zmieści? Jeden. Drugi tutaj. Czy może być wyżej? Może być wyżej, to nie przeszkadza. Troszkę mniej. Na pewno miejsce to zajmuje. Co to jest? Talizmanik się przyda. To tu, to tu, czy to tu nawet. I mamy więcej miejsca. Dobra, idziemy sobie z powrotem. Troszkę zabalowaliśmy. Też hełmy możemy... Ale to tam jeszcze będzie czas na hełmy. I to brylant teraz jest. Bierzemy. Bierzemy go. Może się przyda.
No, troszkę nam zajmie przejście tego. To jest gotycka zbroja płytowa, ametyst bez skazy. Ładnie to leci. Okej, więc teraz tak, bierzemy ametyst bez skazy sobie, może być nawet tutaj. Nie musiałem zaglądać do ekwipunku, zbrojkę. I teraz tu naokoło. I przez środek już będzie wszystko ładnie przeeksplorowane, nie będzie trzeba tu wracać. I będzie ładnie estetycznie. Teraz bardzo przez środek skrócimy, tak? Jeszcze tutaj taką pętelkę zrobimy. W ten sposób tu były urny. No i chyba wszystko. Zwłoki gwardzisty pierścień, nie mogę nieść nic więcej, ale tu ci się na pewno zmieści. Bym wywalił kostkę przez pomyłkę. Ciekawe, czy jak się wywali kostkę, to przedmioty też wypadają z tej kostki, czy samą kostkę widać na ziemi. To ciekawe, wykonywany z renikiniej skóry pas. Nie musimy nawet to tak robić, możemy po prostu tak przerzucić. I z rekiniej skóry pas też się zmieści.
Jestem przeciążony.
Bojowy widelec. A to buty, nie pas. A to nie zmieści się niestety, chyba że... Nie. Nie da rady. Nie chce mi się wracać, no na pierśnik to teraz by trzeba było się wrócić, a ja mam kasy full, więc się nie wracamy. Okej, no więc dobra, możemy zaczynać. Myślę, że jedno byśmy przeszli. Jeden grobowiec taki. Czy dłuższy, czy krótszy odcinek, jeden grobowiec taki, tak czy siak. Przejdziemy kółeczko, jest prawdziwy grobowiec, to jest kółeczko, więc nie, omijamy. Patrzcie, tu mamy kółeczko. Tu mamy jakiś inny uśmieszek, może być byle jaki. Oj, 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 oj. Teraz możemy już atakować najemnik. Troszkę to jest problem, jak troszkę ich rozwalę. Przyjmę na klatę obrażeń. Oj, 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 co się tu dzieje? Czekajcie, a jakbyśmy tak zrobili? Nie ma tu wrogów. Damy radę, myślałem, że będzie trzeba wychodzić, ale to nie hell. Aż takiej trudności tu nie ma. Pożeracz wnętrzności. O, widzicie, ładnie. Ładny był. Wszyscy padli, wszyscy padli. Trzeba teraz pozbierać itemy. Dziewiczy oszczep. Dużo tych urn jest, o dziwo. O dziwo, dziwo, dziewiczy. Idziemy dalej, dwójeczka, trójeczka. Trzeba się trzymać. Chyba nie będzie żadnego bossa póki co. Nie jest aż takiej trudności. Zjawa. Póki mam obrażenia od żywiołów, te zjawy nie są nam problematyczne.
Zrzęda smoka. Padł. Padł bosik. Tu jest skrzyneczka już? Tak, tu jest skrzyneczka. Więc wejdziemy sobie w tą skrzyneczkę i odkryjemy, co tam jest w środku. Co tu jest ciekawego? Na pewno amulet, pierścień, portal i tyle. Dobra, idziemy dalej. Nic tu po nas. Idziemy w dół jeszcze. Oj, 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 co za to power jest. Kasia nie chce paść? Trzymają się, tylko po prostu jakieś obrażenia miały większe wcześniej. Jest taka ciekawostka, że jak biegamy i wrogowie nas atakują, to nie działa nam obrona. Nie działa albo wcale, albo tak jak powinna, więc dlatego mogłoby się wydawać, że jednak duże mają obrażenia, a nie miały wcale. Czoło kręgosłupa. To też pada, też pada. I ten też pięknie, wyczyszczeni wszyscy. Teraz trzeba miksturek sobie naładować do ekwipunku.
Nie mogę nieść nic więcej.
Co to jest w ogóle? Rękawice. Sorry za to. Po prostu coś się zrobiło. I teraz co? Pierścień. Mieści mi się jeszcze tu coś? Mieści się jeszcze coś? Nie. To bym wziął, ale to nam niepotrzebne w sumie. Mamy tyle teraz kasy, że idziemy dalej. Rubin bez skazy bym wziął. Topaz bez skazy bym wziął. Niemożliwe, to się wracamy do miasta.
Miłego dnia.
Identyfikacja przedmiotów. Wrzucamy wszystko to tak, w ten sposób to jest. Też do wyrzutki to jest. Też do wyrzutki. A tutaj mamy inne rzeczy. Tu też wszystko do wyrzutki raczej idzie. Ponieważ tego nam nie trzeba. No i żeby tego tak nie nosić, jeszcze sobie kilka hełmów klikniemy. Z hazardu tak na szybko myślę, że...
Dobrego dnia.
Tak na szybko. O, jest dobrze, jest dobrze. Można z powrotem zbierać kasę. Czyli to, co lubię, zbieractwo. Jak było to 25 milionów, to bym mógł pozbierać, czy 250, ale 2 miliony 500 to słabo, słabo. Wracamy z powrotem. Zobaczymy, co tam będzie. Rubin, topaz i HP, idziemy dalej. O, przygotowaliśmy się na najgorsze. To boss? Raczej to nie jest boss. Wytrzymamy. O, szybko padli nawet. Nie spodziewałem się, że padną aż tak szybko. To było naprawdę dziwne. Urny, wszystkie urny trzeba rozwalić. Zaraz level 51.
Więc coraz lepsza jest nasza postać. Daje mi też ładnie, z tym levelem stoi. Tu nam uciekają teraz te rzezi brzuchy. Mogą popadać. To tu więcej, nic więcej. 1, 2, 3. Skimitar, dobra, nieważne. No już, padł, dobra. Prymitywny topór Lochaber, traf to. Bardzo dobrze. I inne rzeczy. Jeszcze jedna strona nam została, już ostatnia w tym grobowcu Talarasza, o symbolu. Jaki tam był symbol? Niech sobie przypomnę. Symbolem była ta. Gwiazdeczka chyba? Może i tak. Nie, nie ma to w żadnym górnym rogu tego symbolu, a powinien być, bo by się przydał. Żeby patrzeć, jaki to jest. Na pewno ciężka tarcza. Z ciekawości nie, i tak bym ją nie brał, bo była za słaba. Ale może z ciekawości weźmiemy, czy coś. Nie wiem, mógłbym wziąć z ciekawości. Zamiast tej zbrojki. Ciężką tarczę, zobaczymy, co jej wylosuje. Oczywiście nie będzie lepsza od Aralortala na 100%, ale przy okazji zobaczymy. Zobaczymy, co ona ma. No i co tu jest? Co tu jest jeszcze to? Prymitywny ciężki karwacz. Ciężki karwacz to jest...
Przeciążony.
Dobra, nie będę brał tego wszystkiego. Po co mi tyle rzeczy? Chyba bossa nie ma, chyba nie. O, padli, padli. Ładnie wszyscy padli. Po kolei i w rządeczku lekka zbroja płytowa. No, skimitary dadzą radę. Niewrażliwość na błyskawice. Te skimitary, latające skimitary. Teraz patrzcie level, nie udało nam się niestety w tym grobowcu Talarasza. Taki dzióbek nam został, jeden czy dwa potworki już by był level. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Będzie level w następnym odcinku, w poprzednim to już był. Kanion Maga wychodzimy, no i dalej będziemy przechodzili sobie według schematu wszystkie lokacje. A więc myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!